Każdego roku o tej samej porze w milionach polskich domów przychodził taki moment, że trzeba się było rozliczyć. Na szczęście to już przeszłość dzięki usłudze Twój e P I T. Ty też skorzystaj z tej usługi. Odwiedź e-Urząd Skarbowy na podatki kropka gov kropka p l. Twój e P I T czeka na Ciebie.
Dbamy o dobry klimat.
Żeby nasze dzieci nie wpadły w złe środowisko.
Susze, fale upałów, pożary, powodzie.
To nie mój klimat.
Czyste powietrze. Życie w zgodzie z naturą.
To jest mój klimat.
To jest nasz klimat. Aby go chronić, wspólnie działajmy. Oszczędzajmy wodę i prąd.
Wybierajmy ekologiczny transport i źródła energii.
Edukujmy. Klimat tworzą ludzie.
Więcej na nasz klimat kropka gov kropka p l.
Jak zachęciłbym ten długopis do pracy w naszym call center? Samodzielne stanowisko, możesz się popisać.
A u nas godziny pracy są tak elastyczne.
Na każdego pracownika przypada minimum jedenastu piłkarzyków.
U nas możesz być sobą na czacie. I tak nie widać. W naszym biurze mamy mleko roślinne i bez laktozy. Pieski kochamy. Dopłacamy do urlopów. My dopłacamy też pieskom.
Wejdź na O L X i przebieraj w ofertach pracy nie tylko w call center i obsłudze klienta. O L X. Tu praca szuka człowieka.
Innowacyjna pralka A I Control. Dla wygody.
Precyzyjne czujniki. Dla wygody.
Energooszczędność. Dla wygody. Wszystko. I to też. Dla wygody. Samsung.
Promocja! Kup wybraną pralkę lub suszarkę, zostaw opinię o produkcie i odbierz aż do pięciuset złotych zwrotu. Za zestaw otrzymasz aż do tysiąca złotych. Szczegóły na pralki samsung kropka p l.
Bank Przedsiębiorczości.
Ależ zadbane rośliny.
Jak się dba, tak się ma.
To jak z biznesem i pracownikami.
Podlewać?
Proponuję raczej darmowe konto firmowe i ubezpieczenie następstw nieszczęśliwych wypadków oraz opieki zdrowotnej także dla pracowników.
Takiej na co dzień?
I z szybkim dostępem do lekarzy specjalistów na terenie całej Polski.
No to teraz rozkwitniemy.
Rozwijaj biznes z kontem firmowym i zadbaj o siebie i pracowników. Alior Bank.
Jet ready. Jet power. Jet fresh. Jet clean. Jet ready.
Wysoka moc, skuteczna filtracja, higieniczne opróżnianie. Kup Samsung Jet, dokup stację czyszczącą i otrzymaj aż do sześciuset złotych zwrotu.
Świat w rozpaczy! Nie możecie tego przegapić.
Według ekspertów nawet dziewięćdziesiąt procent Polaków może mieć niedobory witaminy D. Skąd wiesz, czy twoja rodzina przyjmuje odpowiednią dzienną dawkę witaminy D? Wypróbuj Vigantol, witaminy D trzy w kroplach z możliwością dopasowania dawki do czterech tysięcy jednostek. Vigantol w kroplach ułatwia dobranie odpowiedniej dawki i pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Zapytaj farmaceutę o Vigantol. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Hmm, wiosna zapowiada się aktywnie.
Aktywność popłaca. Przekonali się o tym właściciele konta firmowego w Alior Banku.
I co to daje?
Owocuje premią do tysiąca pięciuset złotych.
A.
Zyskuj z darmowym kontem firmowym Alior Bank.
Gdzie widzę naszą firmę za pięć lat? Widzę cały region, przedstawiciela regionalnego. To pan.
Kolor auta do wyboru, nie tylko perłowe odcienie bieli.
U nas co czwartek są masaże.
W aucie fotele są z masażem.
W aucie?
Dostaniesz ergonomiczne krzesło, dobrego laptopa i możesz pracować zdalnie.
A u nas prowizje od pozyskanego klienta są większe niż Pawełek.
Wejdź na O L X i przebieraj w ofertach pracy, nie tylko w sprzedaży. O L X. Tu praca szuka człowieka.
Volkswagen Taigo ma styl, który prowadzi na drogach. Ma technologie, które gwarantują przyjemność z jazdy. Ma charyzmę, którą widać na zewnątrz i w środku. Ma wszystko, czego potrzebujesz, by czuć się pewnie i wyjątkowo. Volkswagen Taigo. Nowy S U V Coupé. Ma charakter.
Volkswagen. Ma w rankingu numer, numer jeden. O C N N W.
cztery.
Numer, numer, numer jeden. Dwa, dwa, siedem. Czwórek teraz kręć.
cztery.
Bo tu O C jest na pięć.
cztery.
Super! Pokaż, co potrafisz! Z Kurilinem nie ma żartów! Nie możecie tego przegapić!
Bank Przedsiębiorczości.
Ależ zadbane rośliny.
Jak się dba, tak się ma.
To proponuję zadbać też o firmę i pracowników z darmowym kontem firmowym w Alior Banku i ubezpieczeniem od następstw nieszczęśliwych wypadków oraz opieki zdrowotnej.
Dbaj o swój biznes. Alior Bank.
Silne strony naszego działu księgowości? Rodzinna atmosfera. Kawałeczek?
Dbamy o work-life balance. Balans. Mamy owocowe czwartki. My bezglutenowe środy.
A u nas zamiast poniedziałków są przedwtorki. Prywatna opieka medyczna z dentystą.
A my mamy wyjazdy integracyjne na Hawaje. Po każdej zmianie przepisów. Wejdź na O L X i przebieraj w ofertach pracy nie tylko w finansach i księgowości. O L X. Tu praca szuka człowieka.
Volkswagen Taigo ma styl, który prowadzi na drogach. Ma technologie, które gwarantują przyjemność z jazdy. Ma charyzmę, którą widać na zewnątrz i w środku. Ma wszystko, czego potrzebujesz, by czuć się pewnie i wyjątkowo. Volkswagen Taigo. Nowy S U V Coupé. Ma charakter.
Volkswagen.
Jet ready. Jet power. Jet fresh. Jet clean. Jet ready. Jet power. Jet fresh.
Wysoka moc. Skuteczna filtracja. Higieniczne opróżnianie. Kup Samsung Jet, dokup stację czyszczącą i otrzymaj aż do sześciuset złotych zwrotu.
Link cztery the best.
Według rankingu gazety w Link cztery najlepsze.
O C I N N W jest. Więc dwa, dwa, siedem, czwórek kręć.
I zamów O C w Link cztery.
By z cwaniakiem nie mieć spięć.